Siemaneczko, tutaj LoRex i witam wszystkich bardzo serdecznie uhuhu, po openingu. Nie wiem, czy co stałe pierwsze, czy opening, czy tą rozgrywkę w sumie wbiłem y, tak y, do randomowej jakiejś i to jest nowa broń. Powiem wam, nie jest aż taka wolna, jest na daleki dystans, więc zobaczymy, ile ona tak odbiera. No nie, nienawidzę w ogóle tej mapy, jest ona zrąbana moim zdaniem, ale... Ale wiecie, no niektórzy lubią. Nie wiem na jaki, na jaką dokładnie to odległość działa. Pisało tylko daleko, a więc to też jest zrąbane. Że właśnie można wytestować broni tak jakby, nie? Tylko trzeba ją kupić, a nie wiesz, jak ona działa. No jest to gówniane. Łoch! Z każdych stron. No powiem wam, jedenaście to nie tak mało. Z, z takiego tego. Mm. Jeszcze jakby ona była szybka taka. W sumie ona nie jest powolna. W ogóle nie wiem, czy nie będę tak dodawał dźwięku, bo teraz na przykład gram i mówię do was, a y, tak to bym y, po prostu grał. Nie z dźwiękiem, ale potem bym dodawał ten dźwięk, żebym się mógł bardziej skupił na, skupić na grze. I, a tak to wiecie, ciężej w ogóle. Ja tak mówię i, i, i gram i... A tu wiecie, strzelaninka, czy jakby jakaś gra fabularna była, czy, czy coś, to łatwiej by było. Dobra, ciśniemy tego gościa. Dobra. Lol, asysty nie dostałem. Jest, poziom nowy! Super. Jest zarąbiście, zaraz nowa ranga też wskoczy. No, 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 fa fajny fuck! Jak znowu granatami spamią, to się wkurzę! No! Gdzie ten frajer? No nie, no kurde, jak ja nie wkur... Jak mnie to wkurzę, że tylko granatami spamią czy coś. Albo jak ten, siedzą y, takie tak zwane tank nuby, y, którzy siedzą przez całą grę w czołgach. To też mnie wkurza, ale na szczęście tu nie ma czołgów ani żadnych pojazdów.
O, już mnie zobaczył, super. Super mi to wyszło. O, właśnie, granaciki. Jak zwykle. Jeszcze spam tymi granatami. No jeszcze, no przecież kurde. To jest mało. O, jeszcze rzucił tam granatę, tylko nie trafił. Kurde, nie wiem, czy to wstawię. A! Dać go. Dobra, asysta. Spoko. No w sumie powiem wam, fajna broń. Nie jest zła. Znowu asysta. Dobra. Trochę takie chamskie to było, ale wiecie. Trzeba korzystać. Z moim skillsem pewnie go nie zabiję. Wiecie, to są place'y. Muszę sobie ten, obronkę też y, wstawić na jakiś przycisk, bo tak to jest, wiesz, ponumerowane, to, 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 no to ciężko tak, jak się z kimś <clears throat> strzela. Się tu. Dobra, wbiliśmy rangę. Kapitan. Jeden. Super. Jeszcze nie skończyłem na dwudziestu sekundach. Dobrze, to przynajmniej dłuższy odcinek będzie. Co mi się podoba, ale neta ma słabego, to też mi się nie podoba. Więc tak średnio. Jestem. Tam ze snajperek strzelają, widzę. O, zwycięstwo! Uuu, jest! Brawo! Dobra, to na tyle z tego krótkiego odcinka. No, to, to cześć!